Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest wtorek, godzina piętnasta i jak co tydzień jest nowy film. No, tydzień temu było lekkie opóźnienie, ale musicie mi to wybaczyć. W dzisiejszym filmie zrobimy coś, co przejawiało się od pierwszego filmu na moim kanale. Już pod pierwszym filmem miałem takie propozycje, żeby zrobić dwadzieścia cztery godziny na fioletowo. Powiem wam, że z tym jest ogromny problem i bardzo długo myślałem nad tym filmem, co ja mogę w ogóle jeść w ciągu tego dnia i tak dalej. W każdym razie zapraszam was bardzo serdecznie na wszystkie moje social media, na mojego Instagrama, na mojego TikToka i oczywiście do subskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tamtym czerwonym przyciskiem na dole. Na razie jestem nieogarnięty, bo będziemy jeszcze dzisiaj farbować włosy, bo po ostatniej mojej nieudanej wizycie u fryzjera, o wszystkim mówiłem na moim Instastory, zapraszam, jeśli jeszcze nie oglądacie mojego Instagrama, no to moje włosy wyszły tak, że one są w tym momencie takie bardziej różowe niż fioletowe, w sensie wpadają w takie róże. Mi się to nie podoba, więc będziemy znowu poprawiać moje włosy i przy okazji wam opowiem o tym, jak ja to robię, że one są takie fioletowe, bo często pojawiają się takie pytania. Ale zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu, trzeba zrobić to. Moi drodzy, przygotowania do tego filmu wyglądały tak, że wczoraj strzeliłem się, że o, mam nagrywać film dwadzieścia cztery godziny na fioletowo, a nie mam fioletowych spodni. Więc pojechałem do sklepu, kupiłem białe spodnie, bo nigdzie nie mogłem znaleźć fioletowych, zwłaszcza że, przypominam, mamy pandemię i wszystko jest zamknięte, więc te spodnie kupiłem w jakimś Auchan, na jakimś takim, wiecie, stoisku z ubraniami. No i kupiłem barwnik do tkanin i wczoraj to pofarbowałem, ale trochę tego nie przemyślałem i tak to teraz wygląda. Jak możecie tutaj zauważyć, mam wrażenie, że to się zrobiło czarne, a nie fioletowe. O nie!
Tie-dye!
<laughs>
Jest tie-dye!
Przez przypadek chyba wyszedł mi tie-dye. <gasps> Nie! Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda proces farbowania takich tkanin w domu, ale polega to na tym, że trzeba zrobić taką zupę z ubrania. Tak to nazwijmy, zupa z ubrania, bo tak naprawdę trzeba to wrzucić do gorącej wody razem z tymi barwnikami i to gotować. Później trzeba czekać, aż to wystygnie. Wczoraj już była trzecia w nocy, ja mi się nie chciało dłużej tego płukać i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłem, że po prostu to zostawię na dzisiaj. Nie wiem, czy mi wyschną w ogóle te spodnie, ale zabieramy je teraz do łazienki, bo trzeba je przepłukać. O! To robimy jako pierwsze, ponieważ no one muszą wyschnąć. Chciałem, żeby wyschły dzisiaj, więc idziemy je płukać. Dobra, moi drodzy, chwila prawdy, trzeba wylać tą wodę. Uff. Wow. Ja mam tylko nadzieję, że nie zepsułem gara. Tak jak mówiłem, płukamy trzy razy i zaraz do was wracam, jak to już wszystko się opuka i zobaczymy, co z tego wyszło w ogóle.
Okej, no wygląda chyba trochę jak nieudany eksperyment. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Ten dzień zaczyna się bardzo fioletowo. Wow! I teraz do trzeciego płukania dodajemy ocet. Bo tak pisało na opakowaniu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale... Ugh, ale wali. Wrzuciłem spodnie do pralki na wirowanie i płukanie. Mam nadzieję, że będą trochę lepsze. Pewnie mnie zapytacie, Pjotrek, ale dlaczego na przykład nie kupiłeś sobie spodni? Mogłem, mogłem tak zrobić, ale przyznam się szczerze, że w tej kwestii akurat się nie przygotowałem i rozgarnąłem się zbyt późno, że nie mam fioletowych spodni. A poza tym jest pandemia i wszystko jest zamknięte. Nie przyszłoby to do mnie na czas, jakbym zamówił przez internet, więc <laughs> robimy to na... Robimy to na jolo, tak? Chcę poprawić włosy, żeby były jeszcze bardziej fioletowe, tak jak teraz moje ręce. Kurde, nie widać tego pewnie. Widać czy nie widać?
Mm.
Szkoda. Pora na śniadanko. No i bardzo długo myślałem, co mogę zjeść na śniadanko i wymyśliłem sobie, słuchajcie, croissanty. Croissanty. Nie wiem, jak to się czyta. Po francusku to się czyta chyba croissant. Tak przynajmniej pan w przepisie mówił. Croissant. Wczoraj przez cztery godziny robiłem ciasto. Nie nagrałem wam nic z tego, bo to była bardzo żmudna robota, ale ciasto na croissant jest mega ciężkie do zrobienia w ogóle. Ja naprawdę nie wiedziałem, że to jest tak trudne. I zrobiłem fioletowe ciasto na rogaliki. Ono w ogóle całą noc było w lodówce i nie wiem, czy tak można w ogóle robić z ciastem na rogaliki, na croissanty. Nie wiem, czy to wyjdzie, wiem, że na pewno musi odczekać, żeby, wiecie, wróciło temperaturą do takiej normalnej trochę temperatury, więc ja je odstawiam na razie. Pokażę wam w ogóle, co dzisiaj na dzisiejszy odcinek kupiłem. Jak lecimy na fioletowo, to lecimy ze wszystkim fioletowym. Oczywiście zaraz będę ubrany na fioletowo, jak się ogarnę i wszystko. Mamy tutaj nawet fioletowy żel pod prysznic. Ja wykupiłem chyba wszystko z Lidla, co było fioletowe, <laughs> serio. Wali, kurde, strasznie. Mam nawet fioletowy antyperspirant. Idziemy teraz ogarnąć zęby i ogarnąć włosy i wszystko, więc zapraszam was do mojej łazienki. Okej, spodnie są odwirowane i <laughs> wyglądają tak. No nie zafarbowały się na jednolity kolor, ale wyszedł taki tie-dye i powiedzmy tie-dye jest teraz w modzie. Są fioletowe w każdym razie. W ogóle nie podoba mi się krój tych spodni, ja nie chodzę za bardzo w takich spodniach. No ale dobra, będę dzisiaj fioletowym Power Rangersem. Trzeba je wywiesić, żeby one wyschły w ogóle, żeby mi dupa nie zamarzła. Dobra, myślę, że będzie spoko. Więc teraz idziemy umyć zęby moją fioletową pastą i fioletową szczoteczką. A następnym etapem będzie farbowanie mojego kota na fioletowo.
Nie no, oczywiście żartuję, to nie jest chmurka ekipy. Kotka nie będziemy męczyć, tak nie wolno robić. To jest mój dzień cały na fioletowo. Mój. Zobaczcie, tak wygląda fioletowe ciasto na rogaliki. Wygląda całkiem spoko, też się zrobił trochę taki tie-dye. Żałuję trochę, że nie nagrałem wam przebitek, jak wczoraj po prostu robiłem to ciasto, ale tak długo się z nim męczyłem i to było tak bardzo pracochłonne, że dobrze, że zrobiłem to wczoraj, bo teraz bym chyba nie zjadł tego śniadania, zjadłem go chyba wieczorem, bo to trzeba było kilka razy wałkować, kilka razy przekładać i w ogóle po prostu dramat, dramat. Ej, serio, to ciasto wygląda jak jakaś taka modelina albo plastelina. Rozwałkowałem pięknie ciasto i teraz, wiecie, zrobię tak, żeby ono było takich ładniejszych trochę kształtów. To się odwali. Ja otwieram chyba swoją własną piekarnię, bo to ciasto było mega trudne, a jestem ogólnie słaby, jeśli chodzi o takie rzeczy w kuchni. I z tego trzeba zrobić jakoś trójkąty, aczkolwiek jak zrobić z tego trójkąty? Ej, zobaczcie, to serio wygląda jak ciasto półfrancuskie w croissantach, bo tam są takie warstwy i jestem bardzo podniecony tym. Ja bardzo lubię <laughs> jedzenie. Dobra, to źle brzmi. Ej, nie w tą stronę chyba. Nie w tą stronę zacząłem zwijać, okej. Wow! Będą takie koślawe pewnie te rogaliki, no bo ja, to wiecie, to jest Piotrek Production. Tutaj nic nigdy nie może być jakieś piękne i idealne, ale naprawdę docenicie, docencie to staranie i kliknijcie łapkę w górę, bo tak mega długo siedziałem nad tym ciastem.
Docencie, docencie.
Docencie, proszę, dajcie łapkę w górę. Moim zdaniem to wygląda całkiem jak rogaliki. No ten tutaj jest taki brzydki, okropny, obrzydliwy on jest. Obredny, jest najmniejszy i obrzydliwy po prostu. Wyglądają całkiem legitnie. Naprawdę to się może udać. Tu jest chyba, nie wiem, czterdzieści stopni i zostawiam uchylony piekarnik, żeby one miały cieplusio i żeby sobie powoli rosły. Mam tutaj serek Philadelphia, który oczywiście fioletowy nie jest. Naszym największym przyjacielem w tym odcinku będzie barwnik spożywczy, bo dzięki niemu można uzyskać fioletowy właśnie kolor. Oprócz tego w Lidlu byłem w ciężkim szoku, ale dostałem fioletowy ser. Wygląda to trochę przerażająco, ale to jest jakiś ser z lawendą, dlatego on jest fioletowy. Mam jeszcze fioletowy dżemik. No, jest taki czerwono-fioletowy, myślę, że będzie legitny. Zobaczcie to, czy to nie jest najpiękniejszy kolor na świecie? I to jest właśnie mój fioletowy ser, serek Philadelphia, który zjem na śniadanie. Wstawiamy i za piętnaście minut wreszcie będzie śniadanie, kurde. Już nie mogę się doczekać, serio. Farbowanie włosów pomoże mi moja kochana Adrianna Skon, która dopasowała się idealnie.
Tak, specjalnie założyłam sweter, tutaj też troszeczkę śwituje, tutaj.
Tak.
Więc no, prawie, prawie.
Cały dzień na fioletowo. Te włosy nie są jeszcze tak strasznie źle, ale stwierdziłem, że z okazji odcinka i w ogóle pokażę wam w ogóle, jak ja robię, że te moje włosy są takie, jakie są. Bo ja dwa razy już byłem u fryzjera i dwa razy fryzjer spierdzielił mi kolor fioletowy, że nie wyszedł taki, jaki powinien być, dlatego ja używam tego. Wszystkie kolory tęczy są. Są czerwone, niebieskie, różowe, wszystkie kolory tęczy.
Bo...
To jest żel koloryzujący z Montibello. On kosztuje, nie wiem, chyba sześćdziesiąt złotych, plus do tego mam cleara.
Wow.
No dość dużo, ale jest zarąbisty, serio, jest mega intensywny kolor i tak dalej. I ten kolor jest aż tak mocno intensywny, że ja właśnie dodaję tego, żeby on nie był aż taki mocny i ciemny. Lecimy, Adrianna, stąd.
Nawet masz fioletową miseczkę.
Nawet mam fioletową miseczkę. Cały ten odcinek jest tak fioletowy, że po prostu do pożygu.
To nie.
Z racji, że mi pomagasz, z racji, że jutro masz urodziny, to zapraszam cię na fancy fioletowe śniadanie.
O wow, thank you, czekam.
To chyba tyle. Wracamy do was zaraz, jak będę już mieć to nałożone i będziemy żreć śniadanko, bo śniadanko już jest prawie gotowe.
Mm.
Mm, już nie są takie fioletowe, jak były wcześniej. No, troszkę się skarmelizowały i zrobiły się troszeczkę brązowe, ale myślę, że to nie przeszkadza, bo ważne, że w środku raczej będą fioletowe. No i są tak gdzieniegdzie fioletowe, więc powiedzmy, że są udane. O, wreszcie, o ja, o! O kurwa, jakie to słodkie! Muszę dolać wody, nawet dla mnie to jest za słodkie, ja mega lubię słodkie. Not bad, not terrible. Uff, dobra, kurde. Pora na, jak to mówi pani Agnieszka Grzelak, próbę testu. O kurde, o, są chrupiące, dobra. Ja! Są fioletowe. Jas. Na początku zacznę od słonego, bo jestem mega ciekawy tego fioletowego sera. Mmm, pachnie jak mydło.
Ile to kosztowało?
Sześć złotych.
Mogłeś mieć za to jedną zdrapkę, ziom.
Okej, zobaczcie, tak się prezentuje moja druga kanapeczka, tym razem na słodko, ze słodkim fioletowym serkiem Philadelphia. Jemy, ja idę zmyć to i widzimy się, jak już będę cały ogarnięty, ubrany i w ogóle. Do zobaczenia. Witam was po takiej krótkiej przerwie, minęły jakieś, nie wiem, dwie godziny, coś takiego. Ja się zdążyłem za ten czas ogarnąć. Powiem wam, że nie wyszły tak najgorzej, w sensie to serio wygląda jak taki tie-dye zrobiony specjalnie. Chcę przypomnieć, że to są ogólnie spodnie kupione w markecie za jakieś tam, nie wiem, osiemdziesiąt albo sześćdziesiąt złotych. Jestem cały na fioletowo, jestem już fioletowym Power Rangersem. Jedyny problem jest taki, że nie mam fioletowej kurtki i nie mam fioletowych butów, więc to będziecie musieli mi wybaczyć. Ale chyba nie jest tak źle. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o mojej styluwie.
Dobra, idziemy kupić kilka rzeczy. Ja oczywiście mogę kupować tylko fioletowe rzeczy. Nie ma fioletowego frugo. Czy to jest fioletowe? Nie bardzo. Tyle różnych kolorowych napojów, a nie ma fioletowego. Kurde, fioletowy monsterek. Biorę. To może nie umrę z pragnienia dzisiaj. Jas? Ja jestem totalnie załamany, bo nie ma nic fioletowego do jedzenia. I dobrze, że mam ten barwnik spożywczy, bo tak to bym przez cały dzień mógł jeść tylko winogrono. Aczkolwiek chyba przystanę na moim e, standardowym pomyśle. Jak wrócimy do domu, to robimy obiad i zobaczycie, o co chodzi, ale no nie ma nic fioletowego, serio. W sumie to tak z ciekawości zacząłem szukać fioletowego papieru do dupy, <laughs> ale nie ma, jest tylko z jednorożcami. I to jest taki papier nie do dupy. Bardziej fioletowy niż Patrycja z Teamix. Już po zakupach i z fioletowych rzeczy, które udało mi się kupić, tylko fioletowy monster, więc pozwólcie, że uraczę się teraz moim fioletowym napojem. A z takich śmiesznych akcji w sklepie, to miałem kilka razy tak, że idę sobie i wymijam się w alejce z kimś i ktoś ewidentnie tak... Tak mnie kurde <laughs> zjeżdżał wzrokiem, bo wyglądam jak jakiś muminek, jakiś Power Ranger. <laughs> Dlaczego ja zawsze muszę z siebie robić debila? Czemu? Dowody są na podłodze, kot zeżarł croissanta.
Francuski piesek z niego.
Francuski piesek croissanciki, kurde. Okej, i słuchajcie, przenieśliśmy się teraz do studia, gdzie będziemy robić taką mini sesję fioletową. Jak widać w mojej fioletowej super stylówce, to zdjęcie, które właśnie teraz powstanie, będziecie mogli zobaczyć u mnie na Instagramie w momencie publikacji tego filmu, więc koniecznie wbijajcie na Instagrama i zostawcie po sobie komentarz. Na przykład napiszcie pod tym zdjęciem, że pozdrawiamy z YouTube'a i będę widzieć, kto oglądał film jako pierwszy. Jestem osobą, która nie lubię nie lubi pozować, bo nie umie pozować. Nie jestem jakiś mega bardzo fotogeniczny, ale może coś fajnego powstanie i może będzie jakaś fajna fotka na Instagrama. Już skorzystajmy z tego, że jestem taki fioletowy, prawda? Super stary, jak każda nastolatka po prostu musi być. Praca modela jest tak ciężka, że ja po prostu podziwiam wszystkich modeli. Ja bym nigdy nie poszedł do top model. Prędzej bym się spalił ze wstydu. Powodem, dlaczego ja nie lubię sesji zdjęciowych, jest to, że za każdym razem, kiedy ja już przychodzę i zaczynamy robić te foty, to włosy coś się dziwnego z nimi dzieje i one w ogóle nie współpracują. One nie lubią po prostu zdjęć. Więc ja wyglądam, jakbym był łachudrą. Co tu się stało? Dlaczego one odstają tak i wyglądam, jakbym był jakimś muminkiem? Teraz to już w ogóle ulizany.
Naprawiłem, nie odstaje nic.
Cudowne. <laughs> Ja, ale straszne!
Coś będzie, mamy to! Woo! Dziękuję. Nienawidzę sesji zdjęciowych, serio. Niech mnie ktoś nauczy, proszę. Zapłacę w złocie, niech mnie ktoś nauczy pozować do zdjęć. Wiem, że uwielbiacie, jak gotuję, jak ja bardzo pokazuję moje zdolności kucharskie, kulinarne, a ich totalnie nie mam. Gotuj z Piotrkiem, część dalsza. Robimy carbonarę. Prawdziwą, dobra, nieprawdziwą, nieprawdziwą carbonarę, bo prawdziwa carbonara podobno jest, jest jajko i, i boczek chyba?
I syr.
I ser, więc my zrobimy taką bardziej polską, lepszą, fajniejszą wersję, bo będzie ze śmietaną. Włosi, którzy mnie oglądają i uwielbiają prawdziwą carbonarę, proszę mnie nie zjeść w komentarzach. Robimy carbonarkę, czyli na początek kroimy boczuś. Ojej, a co to? Kto to tak chce? Kto chce mięsko? Nie wolno, nie, nie wolno, ej. Nie wolno. Ja wiem, że ty chcesz mięsko, moja punitko. Piszcie w komentarzach, bo Czarek tak dobrze gotuje. Ja go ciągle namawiam, żeby tworzył jakiś content kulinarny, bo on robi takie obiady, że po prostu powinniście nam zazdrościć, że z nim mieszkamy. Naprawdę. Piszcie w komentarzach, Czarek, zakładaj kanał. Yy, moja tusza jest sprawką oczywiście Czarka, bo on tak...
Ej, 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 gdybyś nie jadł naprzemiennie e, obiadu z McDonaldem, to może inaczej by było.
Nie, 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 to nie, to nie tak. Masz. Uciekła. Ja oglądałem Pascala i Pascal mówił, że chłon, chłon, że makaron to musi mieć dużo wody. Dwa razy więcej niż makaronu, ponieważ się skleja i w ogóle.
Brzmisz trochę jak... E...
Pascal, cicho! Zdradzam wam lifehack. Za każdym razem, kiedy gotuję coś na odcinku, to zdradzam wam jakiegoś lifehacka. Jeśli przykryjecie garnek, to szybciej zagotuje się woda.
Wow.
Wow, <laughs> fizyka. I zobaczcie, jaki mam tutaj tagliatelle, tagliatelle.
Ej, to nie jest fioletowe, wypluj!
Jestem taki głodny, że już suchy makaron podkradam, rozumiecie? Podrasujmy tą carbonarę, z czochem zróbmy.
No dobra.
Kocham czosnek, serio. Ja mam to po moim ojcu, pozdrawiam mojego tatę. Mam po moim ojcu Zbyszku coś takiego, że kocham czosnek. Serio, uwielbiam czosnek. Matko, ktoś tu chce cebulę? No masz. Zjedz cebulę. Zjedz cebulę. No zjedz cebulę. A, to jest presja, ja tak nie lubię, bo to jest zawsze w kuchni taka presja czasu, że ja nigdy nie potrafię ogarnąć kilku rzeczy naraz. Ja w ogóle mam taką straszną niepodzielność uwagi, że to jest po prostu hit. Tyle wystarczy. O!
Tyle wystarczy, ale się ślizga. Ja coś spalę zaraz, ja pierdzielę. Trzeba dodać ten barwnik, ale dodać jak już dodam makaron, czy przed?
Dodaj teraz może.
To najpierw damy trochę fioletowego. To jest mega dużo wody, więc dam trochę więcej. Ło, panie! Ojoj, chyba przesadziłem. Ła, jakie to gorące! Barwniki zostawiam, bo barwniki nam się jeszcze przydadzą, bo trzeba będzie sosik pofarbować pięknie. Wow! Wow! A ile to się ma robić w ogóle? pięć sześć minut! pięć sześć minut? Jak ja mam pięć sześć minut to zrobić? Hey Siri, set timer for six minutes.
Your timer is set for six minutes.
Ojoj, zrobił się czarny. Łe, zrobił się taki obrzydliwy, dziwny.
Wcieraj ser.
Dużo sera, bo ja lubię dużo sera.
Wylewasz makaron już.
Już?
No myślę, że tak.
Ty masz po prostu jakiś licznik w mózgu, to jest niemożliwe. O. Ej, jest fioletowy. Jest! Jest fioletowy, wygląda dziwnie. Tada. Nie, nie wyszło fioletowe. Fu. Wyszło takie brązowe. Najgorzej. Trzymajcie kciuki może teraz chociaż. Zrób się fioletowe bardziej, zrób się bardziej fioletowe, proszę. O, o, o widzisz? Jest. Ja jestem z siebie dumny, bo jest fioletowe, tak jak miało być. Pachnie zarąbiście. No i uratowane, mimo że żółtko było zielone.
Les
Szłole, pumpolo, rumitu, rapią.
les jetés et les
Wygląda jak gówno.
<laughs>
Ada, oceń swoim okiem krytyka.
Jest szare, ale ładnie pachnie. Mam nadzieję, że smakuje też dobrze.
To się przekonajmy, zróbmy to. Zobaczcie w ogóle na moją porcję, a na porcję Ady. <laughs> Porównajcie to po prostu.
No bo ja nie jestem głodna.
Ja jestem strasznie głodny, nic cały dzień nie jadłem, tylko te pieprzone fioletowe croissanty.
Mmm.
Oh shit!
Naprawdę bardzo nice.
Ale to jest zajebiste! Mm.
Dziękuję.
Czarek jest najlepszym tutaj krytykiem.
Perfekto.
Ja mam jeszcze jedną sprawę do ciebie, Piotrek, ale to najpierw zjedzmy.
Dobra, Ada ma dla mnie niespodziankę, więc jemy. I za chwilę do was wracamy.
Chciałam jeszcze tutaj Piotrkowi dać jedno zadanie z racji, że jest na fioletowo. Więc kom, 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 kom. I Piotrek, Piotrek, ja ci chciałam powiedzieć, że y, liczę na twoją pomoc, gdyż wanna jest dalej fioletowa, więc please umyj ją, bo ja nie będę tego szorować po tobie.
No to odetkaj odpływ najpierw swoich, ze swoich kłaków. Odetkany?
No.
Nie, widzę tu jeszcze.
Ale widzisz, że jestem.
Nie, widzę tu jeszcze.
Ale to są jakieś pojedyncze włosy.
Pojedyncze to ja w takich warunkach nie będę pracować.
Ale się...
Oczywiście tak na koniec filmu, tak na koniec filmu jeszcze musiałem szpileczkę taką. Jeszcze musiałem je skompromitować przed widzami.
Dobra, moi kochani, wróciliśmy tutaj, bo tutaj jest lepsze światło i chciałem się po prostu z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja w tym momencie idę myć wannę i sprzątać po sobie, bo wszystko w tym domu jest fioletowe. Serio, ten barwnik sypki roznosił się na przykład na moich butach albo na moich rękach. Wszędzie są plamy fioletowo-niebieskie, więc <laughs> spoko. No, mam nadzieję, że film wam się podobał. Koniecznie zostawiajcie moc łapeczek w górę, subskrybujcie kanał tam na dole i klikajcie dzwoneczek, żeby nic w przyszłości was nie ominęło. Piszcie w komentarzach, co można fioletowego zjeść. Czy macie jakieś fioletowe rzeczy? Bo ja miałem z tym ogromny problem. Piszcie tam na dole, a my widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień we wtorek o godzinie piętnastej. Tak więc dzięki, cześć, na razie, patrzymajcie się do następnego razu.